No bez jaj, aktualizacja, serio. Yeah. Dobra. A generalnie ostatnio Shadowverse miało, to znaczy ostatnio miało, kilka dni temu dosłownie Shadowverse miało premierę kolaba z Vanguardem i sobie z Xono kupiliśmy po jednym starter decku z tego kolaba. Ja sobie wziąłem Loyal Paladinów, czyli można powiedzieć taki niebieski deck, a Xono wziął czerwony. Tak, lecimy, tworzymy kolejny deck z artefaktami. Generalnie mam już jeden. Hej, jak podobają Ci się moje inspiracje na postacie? Są bardzo ciekawe. Szczególnie Katiusza, if you know what I mean. Dobra, będziemy robili nowy deck z Portalcraftem. I teraz tak. Zdecydowanie ciebie chcę mieć dwie sztuki, ciebie chcę mieć aż trzy. Co ty robisz? Wybierz artefakta, daj mu Rusha i Last Word, dobierz weźmiemy sobie tego dwie. Lea dwie, taki standardzik. W ogóle ta postać bardzo mi przypomina Amber, tak z oddali, jakbym miał na to popatrzeć. Gear of Embrace. O, nice. Zadaj 3, weź Gear of Remembrance, ok. Gear of Ambition. Tego weźmiemy też dwie sztuki. O, ciebie chcę mieć 3. Ciebie dwie. Ciebie na pewno. Okej. Bo też muszę uważać, żeby potem sobie nie... O, Summon Striker Artifact. Ciebie dwie sztuki, ciebie też dwie. Odyna. Co ty robisz? Ewoluuj nieewoluowanego, to nie. To wezmę sobie...
Chyba ciebie. Dobra. Mamy nasz Portalcraft Artifact i miejmy nadzieję, że dzisiaj nie będzie mi wywalać łącza jak ten. Dobra, na dzień dobry. Portalcraft, więc zobaczymy, czy ten. Wojna na łącze. Pytanie, czy on, czy ja.
次は 必ず
No, nawet nie musiał robić ewolucji. Zasrane Runecrafty. Kurwa, nienawidzę. Mnie zastanawia po prostu, jak to działa, że ja gram, nigdy nie trafię dobrej karty na łapie. Oni grają, zawsze mają te karty, które potrzebują na łapie. Niby gra polegająca na szczęściu, ale szczęście mogłoby się chociaż raz do mnie uśmiechnąć. I to niekoniecznie w postaci Portalcraftów, które ma... No ja pierdolę kolej. Niech ktoś mi powie, że życie się na mnie nie usrało. Problemy z łączem, Boże, mogę wygrać z Runecraftem, tylko dajcie mi problemy z łączem.
あなたとの対話を希望する。
ハゼで散り、焦がして灰。
心をキーンと照らすっす。います。星は遥か遠くに。
私の意味だ。
近づきすぎた。います。
Dobra. Znając życie, nie dożyję do 10. tury, ale postaramy się.
俺はこいつに選ばれた。
O, fajno.
ユハ、ぶっ放すにゃ。います。打ち放題だ。
言うこと聞けって。
香りが人を変えるの。
やらかしたっす。
O, nice. Dobra. Artifact Cannon.
Fuzja z... Nie, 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 nie. Zrobimy coś lepszego. Ambition z Rembrancem. Rembrandt z Ambition.
使いすぎ。
<laughs> Fajnie, co?
知恵の火種。
Uhuhu. Dobra, bo teraz tak. Dobra, ciebie połączymy.
踏み出すよ。みんなのために。
Was połączymy.
心を
Ciebie. I nie, nie przywołam Strikera, ale zostawię sobie efekt Karuli.
どうなっても知らないよ。
ハゼロ。
警告はし たからね。
Nie masz Storma, nie masz Storma, więc jest git.
後悔はない。やらかしたっす。
Ale walnę sobie teraz efekt Karuli. Rush i Last Word. Karula. Przywołujemy. Super Evo. Dobra, najpierw w ciebie. Teraz w ciebie. Koniec tury. 3 demeża. Okej, Jezu, dobra.
気があるでしょ。今は満ちてる。
受けてみな。
あーんするから入ってね。
A, już myślałem, że wjedzie w Karulę. Dobra.
一緒に行こう。
Przywołujemy.
No nie, nie chcę ci dawać Evo. Ale dobra. Co dobierzemy? Karula, dobra. Koniec tury. Zadajemy 3 damage'a.
張りがあるでしょ。
Ona schodzi.
今は満ちてる。
Dobra, przeżyć do 10. tury i wjechać w nią Megazordem po Super Evo. No chyba, żeby przywołała coś z Wardem, co przeżyje w ogóle przywołanie ten.
ギラギラいたしませんと。
Dobra, Ward, ale to tam srał pies.
香りが人を変えるのです。
No i teraz wjedziesz we mnie za 5, tak? Dobra, czwóreczka, w sensie tak, Rukina.
みんなのために我を推奨する。
Przywołujemy.
希望があるから抗えるんだ。
Striker, nie.
私が導く。
Ty w jednostkę z Wardem.
明るすぎまして。
Striker.
足りない。張りがあるでしょ。今は満ち
Dobra, i teraz tak, potrzebujemy jeszcze Striker w Omniusa. Omnius. Przywołujemy. I teraz tak, jednostka za 4. Dobra, czyli ty. O, Gear of Remembrance.
暗黙は誰も包まない。
Tworzymy Frontiera. I skończymy turę. Dobra. Dobra, błagam. Przeżyj to. Przeżyj. Chcę wygrać w taki sposób.
てる。魔法薬でお役に立てれば。
うぞうむぞう、まとめて塵だ。新しい香りだよ。
Wyjdzie za dyszkę.
Let's go! Masterwork Artifact Omega!
借りがあるでしょ。今は
Super Evo!
地底の終天の焼却。
Tak! Tak! Takie zwycięstwo! Tak! Tak bardzo chciałem zniszczyć Runecrafta w ten sposób! Nareszcie! Uff. Oh. I'm touching myself tonight.
戦闘能力 の喪失を確認。
Jakby to powiedział Deadpool. Ja pierdzielę, w taki sposób wygrać. Tak można! Dzisiaj już nic nie będzie lepsze, nie? To jest... Uhuhuhu. <laughs> Jezu, a taki paskudny początek streama był.